Cześć, z tej strony Dawid, biegacz amator. Ten film myślę, że będzie bliski sercu każdemu biegaczowi, bo ci, którzy już coś tam biegają, znajdą może jakąś inspirację, a ci, którzy zaczynają przygodę z bieganiem, być może znajdą odpowiedzi na nurtujące ich pytania. A tematem dzisiejszego filmu będzie temat obuwia. I w tym filmie powiem o tym, jak rotuję butami do biegania, z ilu par korzystam. Opowiem też o tym, jakie pary ewentualnie bym wybrał w to miejsce, z których korzystam. No i czy potrzeba jest naprawdę aż tylu par do biegania na samym początku. Na wstępie może zaznaczę, że mam tych par sporo. Nie dlatego, że jest mi to potrzebne, tylko dlatego, że po prostu jestem takim butowym Januszem, ponieważ zawsze te buty kupuję gdzieś w niskich cenach, staram się je upolować w niskich cenach, dlatego mam ich tyle. Nie potrzebuję aż tylu par do biegania, ale z racji tego, że to bieganie jest taką moją pasją, no to lubię sobie pobiegać w różnym obuwiu. No to zaczynamy. Zaczynamy od tego pierwszego zastosowania, czyli tak jak wspomniałem, do tych treningów tlenowych. Takim przerywnikiem tylko powiem, że nie będę się rozwodził bardzo na temat tych butów. Krótko opowiem, dlaczego je stosuję do tego typu treningów. Pierwszy, Nova Blast 3 od firmy ASICS. Wybieram go do treningów typu takich BC1 8-10 km, do tych longów dłuższych, do tych longów troszkę szybszych, czy też do treningów takich, gdzie mam przebieżki po tych BC1. Czasem też oczywiście robię w nich podbiegi. I dlaczego je stosuję właśnie do tego typu treningów? A za sprawą tego, że mają świetną amortyzację, jeżeli chodzi o pozostałe moje modele, to wypadają tutaj najlepiej. Są też dynamiczne i są mega uniwersalne, więc dla takiej osoby początkującej sprawdzą się do każdego typu treningów, moim zdaniem. Można też w nich pobiegać za zawody, moim zdaniem. I tutaj też ciekawostkę powiem, jako tego, że wspomniałem na początku, że jestem takim Januszem butowym, bucianym. Kupiłem je w outlecie Asicsa na promocji, dałem za nie chyba coś koło 200 zł i jest to model damski w moim rozmiarze, ale <laughs> nie czuję żadnej różnicy. Także jak widzicie, to o czym powiedziałem, że jestem Januszem bucianym, nie bierze się znikąd. Kolejny model to jest On Running Cloud Surfer Next. Czasem wpada też na tego typu treningi co ASICS, ale rzadziej. Wykorzystuję go do tych treningów takich, powiedzmy to progowych, ale spokojniejszych, czyli u mnie to będzie tempo jakieś 4,40, 4,30. Jeżeli chodzi o amortyzację, no to jest jej tutaj już troszeczkę mniej niż w Asicsach. Jest ona taka twarda, a ja nie przypadam za tą twardą amortyzacją. Przy tych tempach i przy wkładaniu takiej siły do tego tempa, którą ja wkładam, ten but fajnie oddaje. Natomiast jeżeli biegałem w nich takie szybsze te progowe, czyli typu, nie wiem, tam 4,10, czy nawet ponad ten próg, interwały po 4,0, po 3,50, to już wydaje mi się, że ta pianka, czyli ta ich technologia tak nie oddaje. Dlatego u mnie one są w tej kategorii. Kolejny model no to jest Adizero SL2 od firmy Adidas. No i tu powiem, że jestem bardzo zadowolony. Je wykorzystuję do treningów takich progowych, ale tych krótszych, czyli biegam na przykład te odcinki 500 metrów do 1000. No czasem też się zdarzy, tak jak w on-runningach pobiegać, czy tak jak w Asicsach też te spokojne biegi, bo to jest, tak jak mówię, ta jedna kategoria, ale raczej wykorzystuję do tych szybszych, krótszych odcinków. Amortyzacja też jest twarda, ale one już wydaje mi się, że lepiej oddają niż on-runningi i fajnie mi się w nich biega, jeżeli chodzi o te treningi progowe szybsze. Myślę, że mógłby być to też taki but uniwersalny dla początkujących biegaczy, chociaż przy takich dłuższych longach, no te nogi mogą się męczyć. Te buty też kupiłem w bardzo niskiej cenie, można je też trafić często w niskiej cenie na jakimś Zalando, na Zalando Long. Także bardzo fajny model, u mnie się fajnie sprawdza. I jeżeli chodzi jeszcze o tą strefę taką tlenową, no to mam takie zapasowe, powiedzmy, które już mają uklepanych trochę tych kilometrów. Nike Pegasus Turbo Next, już jest ponad 700 km w nich nabite, ale wykorzystuję je, jak biegam w lesie do tego typu treningów tutaj, których wcześniej wymieniałem w tych modelach poprzednich. I teraz tak, jakie buty bym wybrał teraz, gdybym miał możliwość wybrania dowolnego modelu? Na miejsce Nova Blast 3, czyli do takich spokojnych treningów tlenowych, czyli do tego BC1, do longów wybrałbym Vomero Plus od firmy Nike. Przymierzałem, bardzo mi się spodobały. Lub Nova Blasty piątki. A dla tych dwóch gagatków wybrałbym jeden, na przykład Adizero SL. Takie modele bym wybrał, jeżeli chodzi o te buty do biegania, jeżeli miałbym je zastąpić. Jeżeli miałbym wybrać jeden do tej kategorii, no to zdecydowanie wybrałbym Nova Blast 5 ze względu na swoją wszechstronność. I teraz taka ciekawostka, bo przed zakupem, przed nagraniem tego filmu już miałem w głowie ułożony ten scenariusz, jakie buty bym wam zaproponował, a jakie buty sam kupiłem, no to z racji tego, że był Black Friday, a potrzebuję czegoś w zastępstwie do treningów takich szybszych i do modelu, który zaraz omówię, kupiłem Hoka Mach 6, teraz na Black Friday na Zalando, nawet zobaczcie, jaki kolor kupiłem z racji ceny, bo dałem jakieś 400 chyba 40 zł. Model, który będę wykorzystywał do treningów szybszych i myślę, że będzie też zahaczał o to, co biega Adizero SL2, a zastąpi model buta, którego bardzo uwielbiam, który naprawdę dla mnie jest fenomenalny. Saucony Endorphin Speed 4. Dlaczego go tak bardzo lubię? Bo jest dynamiczny i jest bardzo mięciutki, a ja naprawdę uwielbiam mięciutkie buty. W tych butach mam już nabite prawie chyba 600 km, dalej dają radę. Biegam w nich takie dłuższe odcinki progowe, czyli na przykład kilometrówki, jak mam ich dużą ilość, 10 czy tam 14 nawet razy kilometr biegałem, to biegam w tych butach, no bo są fajnie amortyzowane, nogi mi się aż tak w nich nie męczą i są dynamiczne. Biegam w nich też te szybsze treningi, nawet te typu VO2 Max krótkie, czyli jakieś tam 3 minuty, 4 minuty VO2 Max. Mówię, jest to taki model pośredni, nie powiedziałem o tym, ale przeszliśmy tak płynnie do tej półki pośredniej, czyli do tego treningu tempowego. Teraz przejdę do startówek. I u mnie jest to New Balance Elite 3, jak dobrze kojarzę. Mam już prawie 200 km i mnóstwo wspaniałych startów w tych butach. W tym bucie złamałem barierę godzina 30 w Skopie, pierwszy raz. Biegłem w nich w Paryżu i biegłem w nich też podczas półmaratonu w Zagrzebiu, gdzie nabiegałem godzina 28:18. Pobiegłem w nich 5 km w Białymstoku 19:19 i pobiegłem w nich też teraz 10 km, mimo tego, że mam, wydawałoby się, lepsze buty do biegania, ale wybrałem je i powiem zaraz dlaczego. 10 km w Warszawie 39:50. Są miękkie, mają tą płytkę karbonową i wydaje mi się, że na te prędkości, na których ja na razie biegam i na tą siłę, na którą wkładam w to bieganie, te buty najlepiej oddają mi tą energię.
Przesunę je pewnie z czasem do tej kategorii takiej treningowej, tempowej już przed startem, jak będę potrzebował karbonu, żeby popracować, to wtedy je przesunę do tej kategorii. I myślę, że jeszcze półmaraton pobiegnę w tych butach. A dlaczego tak mówiłem o tym, że mam coś lepszego? No bo mam w swojej stajni biegowej Vaporfly Nike trójeczki i są to naprawdę genialne buty, fenomenalne buty, ale startowałem w nich na piątkę w Litwie, gdzie nabiegałem 19:40 i 6 km w Sandomierzu i mam takie wrażenie, nie wiem, być może mylne, ale że jak biegam w nich w tych tempach takich 3:55, no to nie czuć tego zwrotu energii. Dopiero jak biegałem kilometrówki po 3:41, taki trening, który tam wrzucałem w jednym z filmów, to czułem tą fajną sprężystość. I postanowiłem gdzieś taką drogą dedukcji, że, czy może postanowiłem, wyciągnąłem taki wniosek, że chyba jeszcze za słabe mam tempo i za słabą moc wkładam, żeby wykorzystywać się na zawodach, na tym tempie, na którym biegam. Chociaż powiem, że tutaj piątkę, którą będę biegł w Hadze, będę chciał pobiec w tych butach, no bo już powinno być to tempo zbliżone do tego, w których czułem, że ten but mi oddaje. Tak to u mnie wygląda, jeżeli chodzi o zestaw butów biegowych. Tak jak wspomniałem, mam ich tyle nie dlatego, że potrzebuję, a dlatego, że no, bieganie jest moją pasją, lubię sprzęt, lubię testować różne rzeczy. Jeżeli jesteś jakimś początkującym biegaczem, zaczynasz, więc na początek na spokojnie wystarczy ci jedna para butów, w której możesz klepać 1000, nawet i 1500 km. Ja jak zaczynałem swoją przygodę biegową, zaczynałem od Nike Pegasus 38, zrobiłem ponad 2000 km. Jeżeli chcesz rotować butami, no to na początku wystarczą dwie pary butów, myślę. Jedne do takich właśnie spokojniejszych, drugie takie treningowo-startowe. I jeżeli na tych modelach, które mam, miałbym tak sobie podzielić, no to wybrałbym Nova Blast 3 i Saucony Endorphin Speed 4, te modele. Jeżeli już biegasz ciutkę szybciej, no to wiadomo, możesz sobie wtedy nawet i trzy pary butów sprawić, wtedy dorzucić te trzecie karbonowe, które będziesz wykorzystywał tylko na zawodach i na takich treningach tych naprawdę szybszych, ale no tych karbonów ja naprawdę rzadko kiedy stosuję na treningach, nie chcę tej nogi przyzwyczajać. A dlaczego jeszcze może powiem O tym rotuję tymi butami. I też może powiem, jak to u mnie wygląda, do jakiego czasu korzystam z tych butów. Więc zacznę o tym, dlaczego rotuję. No dlatego, że większość tych, wszystkie te modele chyba mają różny drop, bo jest to od tam 4 do 10 mm, więc ta stopa jest inaczej ułożona i troszeczkę inaczej też pracuje ta noga w biegu, jeżeli jest ten inny drop, więc te buty się nie przyzwyczajają do jednego poziomu, mają takie różne, powiedzmy to, bodźce. Wiem, że jest to takie troszeczkę <laughs> wyciąganie takich na siłę, szukanie może tych elementów plusów rotacji tych butów, no ale taki plus jest rotacji butów. A jak do ilu kilometrów biegam? No staram się tak do 800 kilometrów, do 1000 w butach biegać i później już te buty odstawiam. Da się biegać więcej, nie jest powiedziane, że po 500 kilometrach już trzeba te buty zmieniać, wyrzucać, czy nie wiem, czy po 400, chyba że chodzi o te buty z wkładką karbonową, chociaż ja przyznam szczerze, że jeszcze nie dobiłem do takiego kilometraża, w którym bym poczuł, że już ten karbon nie oddaje. U mnie karbony mają coś chyba około 200 i nawet nie wiem, czy 50, 60 kilometrów. Tak to wygląda u mnie, jeżeli chodzi o buty biegowe. Jestem ciekawy, jak to wygląda u innych biegaczy, jak to wygląda u Ciebie, ile masz par, jak nimi rotujesz, na co zwracasz uwagę, czy też mniej więcej myślisz tak jak ja w tych kategoriach, więc będę Ci wdzięczny, jeżeli podzielisz się w komentarzu pod tym filmem swoją taktyką na buty, swoim sposobem na rotację. A jeżeli jeszcze mnie, <laughs> a jeżeli, to się wytnie, dobra? A jeżeli mnie jeszcze nie obserwujesz, to zachęcam do obserwacji, bo jeżeli zdrowie dopisze mi i mojemu kamerzyście, to następny film też będzie o sprzęcie, ale nie o butach, a o czujniku tętna, bo porównam pasek na klatkę z takim paskiem naramiennym. Zobaczę, jakie są różnice. Zobaczę to na takim treningu minuta na minutę. Odcinków tutaj już nie wiem, będzie 10, może 12. Zobaczymy, jak działa pomiar tętna na takim krótkim odcinku i czy rzeczywiście opaska na ramię nie odstaje tak bardzo od paska tętna, także zapraszam Cię do obserwacji. Dziękuję za oglądnięcie tego materiału, no i zachęcam do komentarzy. Tymczasem życzę wszystkim miłego biegania.